Albo lesson 15. <coughs> Moja rodzina. My family. My family. Rodzeństwo. Siblings. siblings. Brat. Brother. Brother. Albo bro. Bro. Siostra. Sister. sister. Albo sis. Syn. Sis. Sam. Sam. Córka. daughter. Daughter. Mama. Mother. Mother. Pamiętacie, dźwięk, chcemy ją języka. Uh, mam. Mam. Mom? Mom. Mami. <coughs> Mami. <coughs> Mami. Um, Father. Dad. Dad. Daddy. Daddy. Rodzice. Parents. Parents. Wujek. Uncle. Uncle. Cionce, ciocia. Aunt. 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 Albo ciociunia. auntie, auntie. Kuzynka. Albo kuzyn. To to samo. Cousin. Cousin. Bratanica. Niez, Niees. Bratanek. Nephew. Nephew. Teść. Father-in-law. Father-in-law teściowa – -law. law prawo – law, dziadek – grandfather, babcia – grandmother, aha, tutaj są skrócone jeszcze – dziadusz – grandpa, i babunia grandma. – grandma, dziadkowie – grandparents, szwagier – -law. law szwagierka – sister-in-law, sister-in-law, macocha – stepmother, Step mother, ojczyn, step step brat, siostra, dodaje tylko step, step, i na przykład e, e, przyrodnia siostra step sister, step, step sister, członkowie i ostatnia rzecz, ile członków rodziny masz e, w swojej rodzinie? How many family members have you got? How many, how many, many family members have you got? How many hmm. family, fem, family members have you got? Sławek? I have got seven members in my family. Very good. Bez A, pamiętaj. 呃。Uh.